Cześć, tu Bartek z Road Racing kropka p l. Witam serdecznie w kolejnej nagrywce specjalnie dla Was. Tym razem bierzemy na tapet e, gravele belgijskiej marki Ridley. Ridley z nami jest jako producent rowerów już od lat dziewięćdziesiątych. Taką charakterystyczną, a dosyć niezbyt powszechnie znaną rzeczą, którą Ridley wprowadził do masowego, do masowej produkcji rowerów, jego inwencją, była stożkowa rura sterowa. Tak, to w Ridleyu po raz pierwszy zastosowano to rozwiązanie z większym łożyskiem na, dołu, na dole, ze stożkową rurą, mniejsze łożysko na górze. Dzisiaj już nikt o tym nie myśli, skąd to się wzięło, ale to właśnie Ridley stoi za tym pomysłem. Zachęcam do subskrypcji, rozważcie ją, jeżeli uważacie, że film jest w porządku, i przechodzimy do nagrania. Ridley ma w swojej ofercie, podobnie jak Canyon, kilka modeli graveli w tej chwili i podejrzewam, że na tym, że one będą update'owane, kolejne tutaj jakby wariacje tych modeli będą wprowadzane. Za taki najszybszy gravel w, opinii, w ofercie Ridleya uchodzi Kanzo Fast. Jest on, co widać, inspirowany szosą Ridleya, czyli Noahem Fast, który no, wygląda w sumie bardzo, bardzo podobnie. Może tą rurkę podsiodłową, rurkę yy, yy, łańcuchową i tutaj ten tylny trójkąt ma zaprojektowany trochę inaczej, yy, ale yy, no, że tak powiem, inspiracja jest dosyć oczywista i ta kierownica, ten cały kokpit, kształt widelca, kształt samej ramy, tutaj to wcięcie, to wszystko jasno sugeruje, że jest, że inspiracją był yy, po prostu Can, Ridley Noah Fast. Okej, to zresztą też tu widać po, po podobnych kołach. No, jest to dosyć oczywiste, nie ma o czym gadać. Yy, zobaczmy, jak się prezentuje. No tu mamy pokazanych kilka takich fotek produktowych, jak to jest zaprojektowane. Oczywiście to jest bardzo podobne do Noah Fast, ale to nie jest takie same. To nie są identyczne rowery. Tutaj zdecydowanie różni je yy, po prostu yy, geometria. Ten rower jest krótszym rowerem od Kanzo Fast. No nie jeździłoby się dobrze na gravelu o tak ekstremalnej yy, szosowej geometrii. Nie do końca tu o to w tym chodzi, żeby takie, takie rzeczy tworzyć. I jeśli chodzi o kształty rur, no to tak jak widać, jest tutaj zapożyczenie z szosy, ale już mamy typową dla gravela pojemność na opony. I jeśli chodzi o rozwiązania idące Tutaj, jeśli chodzi o rozwiązania przedniej przerzutki, to jak widzicie, jest tutaj informacja, że możliwe jest stosowanie tylko jednej zębatki z przodu. Nietypowe dosyć podejście, ale jak zobaczycie później, są tutaj możliwe opcje, które działają tak jak ta przerzutka właśnie z przodu. To pokażę Wam na stronie polskiego dealera tej marki, Cycling Planet. Ok, tak jak widzicie, możliwe są różne konfiguracje tego roweru. Tu mamy, tu mamy taką wyjściową konfigurację na Rivalu jeden razy jedenaście i są możli-, jest tu możli-, jest tu kilka możliwych zastosowań, kilka możliwych grup poprzez Shimano G R X osiemset, Shimano G R X osiemset D I dwa, czyli grupę, na której ja jeżdżę, Campagnolo Ekar i Classified z G R X-em D I dwa. To właśnie ta grupa Classified działa jak przednia przerzutka, mimo że tej przerzutki realnie nie mamy. Tutaj widzicie, w jaki sposób na stronie producenta można sobie taki rower zaprojektować i zbudować. Od kolorków, tu macie różne kolory do wyboru, różne malowania. Można wybrać finish, wykończenie matowe, wykończenie w połysku, różne grupy. Zobaczmy na przykład z G R X-em D I dwa, ale może ten Classified, od którego żeśmy od razu rozpoczęli tutaj te porównania. Kaseta, to wszystko się zgadza. Wybierzmy sobie karbonowe kółka, oponę, może trzydziestkę ósemkę Terreno Dry. Mamy tutaj do wyboru jeszcze długości mostka, wybierzmy jakąś tam dziewięćdziesiątkę powiedzmy. Kilka modeli siodeł, siodeł Selle Italia, dokładnie. Zestawy błotników i to jest Twój rower. Takie podsumowanie, jeśli chodzi o sam rower, jak to wygląda. I cóż my tu mamy? No macie opisane to wszystko, co żeśmy przed chwilą wybrali. I Classified jest to tylna piasta, która pozwala zmieniać przełożenie w samej jeździe, podczas samej jazdy. Ok, tutaj mamy opisaną jeszcze taką standardową konfigurację tego roweru. Tu Wam jeszcze pokażę stronę polskiego dealera tej marki, na której jedna i druga jest w sumie dosyć łatwa w obsłudze, ale tutaj jest trochę więcej, że tak powiem, mięsa. Są dostępne takie trzy podstawowe, a nawet więcej, pięć konfiguracji. W zależności też tutaj od ceny, od, od, od wyposażenia mamy oczywiście cenę. Tu jest na przykład wyposażenie zawierające trzynastobiegowe Campagnolo Ekar z kołami od Fulcruma za dwadzieścia dwa osiemset, a ta najdroższa wersja, którą tutaj mamy z Classified piastą, Kosztuje trzydzieści jeden tysięcy trzysta. Natomiast najtańsza wersja tego roweru na karbonowej ramie kosztuje piętnaście tysięcy sto na sramie Rivalu z koronką z przodu, już Wam mówię, czterdzieści dwa zęby, bo to jest maksymalna koronka, jaką tu można założyć. Aluminiowe koła Forzy, oponki od Vittorii, całkiem fajny zestaw. Tak się ten rower prezentuje. No tu już na oko widać, że on jest krótszy od szosy. Natomiast geometrię i detale geometrii tej ramy mamy tutaj. Moim, w Ridleyu ja mam rozmiar, który na mnie pasuje po prostu idealnie. To jest rozmiar mój, w zależności od roweru to jest X S, pięćdziesiąt jeden, no nie mam pytań, ten rower już lepiej na mnie pasować nie może. I zobaczmy, jak się prezentuje ta proporcja, którą mam tu zawsze liczę. No nie jest ona tu jakaś mega wysilona. Dokładnie wynosi ona jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści cztery w tym rozmiarze. Dla przykładu policzmy jeszcze duży rozmiar któryś dla wysokich facetów, takich pod metr dziewięćdziesiąt powiedzmy. I już stack to jest sześćset trzynaście w takim przypadku, reach to trzysta dziewięćdziesiąt trzy i ta proporcja wtedy oczywiście rośnie, bo generalnie ludziom przy zwiększającym się wzroście statystycznie rosną nogi. Ja to wiele razy powtarzam, ale to wynika z tych tabelek, z prześledzenia tych tabelek. W moim rozmiarze baza kół, żebyście to widzieli, tysiąc jeden, przepraszam. I ten rower jest no, rowerem, który w Ridleyu zajmuje to miejsce roweru najszybszego w ofercie. Ridley sobie na stronie nawet pisze, że to jest najszybszy gravel na świecie. No to ciężko jest udowodnić, powiem wprost. To są, napisać sobie to może każdy, ale udowodnienie takich rzeczy jest bardzo trudne. Takich obiektywnych testów w branży generalnie nie ma. Całych rowerów testuje się koła, testuje się różne komponenty, ale jeszcze nie spotkałem się z testami całych rowerów w tunelach aerodynamicznych, a już tym bardziej obiektywnymi testami. Każdy tam producent jakieś swoje testy robi. W każdym razie no, rower wygląda jak na gravela imponująco i no, robi wrażenie, krótko mówiąc. Jest tą ofertą, która, jak sama nazwa wskazuje, jest rowerem wskazywanym jako taki rower do wyścigów w ofercie Ridleya. I przejdźmy dalej. Kanzo Speed, czyli dzisiaj mówi, dzisiaj on się nazywa Kanzo Allroad. To jest taka aktualna nazwa tego roweru. Tu on jeszcze na stronie występuje tam w paru miejsc, w paru wersjach kolorystycznych i mamy tutaj jedną wersję, drugą taką w czerwonym kolorze, może ona trochę lepiej wygląda. Ja taki rower posiadam, sprezentowałem go swojej żonie i ona sobie na nim śmiga w wersji właśnie na G R X-ie osiemset z jednym, z jedną tarczą z przodu. Tutaj może być montowany, tutaj mogą być w tym rowerze montowane dwie tarcze. Limit na tylną oponę, na oponę, na, Pojemność na opony w przypadku tego roweru to jest około trzydzieści osiem milimetrów, to jest taki maks, który wchodzi. Producent zamierza, za, zakłada, że może wejść trochę mniej. Wersje wyposażeniowe, no to tak jak tutaj widzicie, są w zależności co wybierzecie. Tutaj różnią się one prawdopodobnie kołami, dokładnie. Koła są tutaj różnicą. Tu w tej tańszej wersji mamy koła Shimano R S sto siedemdziesiąt jeden i w tej wersji mamy koła od Forzy. Waga osiem dwadzieścia pięć, no to jest bardzo konkurencyjna waga, jak na gravela to jest rewelacja. No te wagi są obie takie same, zakładam, że jedna z nich jest do weryfikacji. No i trzynaście sto za rower karbonowy. Jeśli chodzi o cenę, no to jest cena do, waszej, do waszego tutaj przeanalizowania. Drogo, dużo, mało, musicie się tutaj sami w tym zakresie porównać sobie z innymi propozycjami i w ten sposób to ocenić. pięćset czterdzieści dwa milimetry to jest stack tego roweru, trzysta siedemdziesiąt pięć to jest reach i to magiczne pięćset dwadzieścia pięć długość rury, rury górnej. Jeździłem na dwóch takich rowerach, obydwa były idealnie wygodne na mnie. Ciężko jest trafić z tą geometrią pod każdego z nas idealnie. To na pewno jest idealna geometria dla mnie. To mogę, to już sobie sam zweryfikowałem. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dosyć krótka baza kół, jak w rowerze endurance'owym. Pewnie spotkacie się w internecie z opiniami, że Kanzo Speed może być szosą. No i może być. Niemniej jednak miałem okazję jeździć na takim rowerze i na rowerze Endurance od B M C i różnice są. Jednak ten widelec tutaj pracuje bardziej. To jest rower gravelowy, a nie rower szosowy. Oczywiście na szosie możesz na nim jeździć, nikt ci tego nie zabroni. Ja dzisiaj śmigałem na swoim Revolcie na szosie i jeździ się na nim bardzo fajnie, a w razie potrzeby na jakimś krótkim dystansie można też dosyć konkretnie depnąć na takim rowerze. Oczywiście ograniczają ci opony, tam w tym przypadku czterdzieści Schwalbe, ale pięćdziesiąt dzisiaj Ridley poszedł na godzinę. Przepraszam, mój, mój Giant. A tutaj jeśli chodzi o Ridleya, no to przy węższej oponie bardzo on już przypomina szosę, ale szosą nie jest. To jest jednak rower gravelowy, ten widelec, tak jak podkreślam, miałem dzień po dniu możliwość jazdy na tym i na B M C Road Machine i ten Ridley pracuje trochę bardziej, przynajmniej w zakresie właśnie widelca. Sztywność pedałowania jest niezła, nie jest jakieś monstrum, ale jest nieźle. Tak jak widzicie, wersje wyposażeniowe są różne dostępne, to nie są jedyne wersje, jakie są w tych Ridleyach dostępne, jest ich więcej. Ceny macie tutaj podane. Baza kół, jeśli chodzi o tego Ridleya, tutaj to jest dosyć mała wartość, te dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście ona rośnie wraz ze wzrostem wielkości ramy. I jeszcze tylko przeliczmy tą proporcję tutaj, jak ona się tutaj przedstawia. Tu może być nawet bardziej, jeden czterdzieści cztery, czyli bardzo podobnie jak w poprzednim rowerze Ridleya. No Ridley jako belgijska marka wywodzi się z produkcji świetnych rowerów przełajowych. Były one używane przez wiele lat w Pucharze Świata. Jeśli chodzi o taki wizerunek tych rowerów, o to, czym jest ta sama firma, no to jest to na pewno firma, która się wyróżnia. W Belgii te rowery są uważane za premium, Ridleye. Jest to jedna z marek należąca do, do grupy, do której należy sam Ridley. Tam jeszcze dodatkowo do tej marki należy Eddy Merckx, jeśli chodzi o to. Dzisiaj pojawiła się taka informacja, że Ridley ym, ym, pokazał swojego nowego yy, górala, czyli trochę spoza naszego spektrum zainteresowań dzisiejszego. Właśnie ten, no to nawet nie ten, to jest inny akurat rower, ten dzisiaj pokazany. I dzisiejsza premiera tego górala pokazuje bardzo ciekawą informację, dlatego tutaj na chwilę pozwolę sobie przerwać i, i zwrócić na to uwagę. Otóż rama tego lekkiego hardtaila, Probe R S, jest produkowana w Europie. No to jest przełom. To jest przełom. Przecież Ridley nie jest jakąś manufakturą, która produkuje po pięćdziesiąt rowerów w jednym rodzaju, tylko to jest spora firma. I przechodzimy do kolejnego etapu przemysłu rowerowego i wracamy z produkcją ram karbonowych do Europy na coraz większą skalę. Takie fabryki pojawiają się w różnych miejscach w Europie, we Włoszech między innymi, w Portugalii. Polski Cross chyba się też przymierzał do produkcji karbonu, nie wiem, co ostatecznie z tego wyszło, ale w każdym razie wygląda na to, że Europa zaczyna grać coraz większą rolę w tym wszystkim, co mnie oczywiście jako osobę, która się tym żywo interesuje, bardzo, bardzo cieszy. To jest, no właśnie, widzicie, nazwa na stronie to Kanzo Allroad, a tu już mamy klasyczne opisy Kanzo Speed. Geometrię żeśmy omówili, to są dokładnie te same dwie wersje, które są na stronie polskiej producenta. No to jest taki rower idealny na lekkie ścieżki, bym powiedział, gravelowe, takie dukciki leśne, to tam sobie radzi świetnie, bardzo fajnie się go prowadzi, ta geometria nie jest jakaś taka specjalnie yy, do, polegająca na tym, że ten kąt główki będzie super płaski, baza kół bardzo duża, odległość tutaj na tylnych rurkach łańcuchowych yy, bardzo długa. Rower jest zwarty, prowadzi się żywo i taka jest charakterystyka Kanzo Speeda, zwanego też Kanzo All Road. Ok, tutaj musimy się cofnąć jeden szczebelek do tyłu, żeby trafić we właściwe rowery teraz, bo interesuje nas seria Kanzo Adventure. Mm, ok, przejdźmy do, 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 do tego dokładnie modelu. O ten model mi chodzi. To jest model nowy, jeszcze w Polsce niedostępny. Yy, Ten model już wyszedł z produkcji, ta wersja Kanzo Adventure jeden zero, taka jest też informacja na stronie. Tu mamy Kanzo A, czyli aluminiową wersję tego Kanzo i najnowszy Kanzo Adventure i nad nim bym się chciał chwilę skupić. Yy, Kanzo Adventure ten no, ma bardzo nisko zawieszone, yy, zawieszoną tą część tylnego trójkąta. To wskazuje na dosyć mocną tutaj amortyzację z tyłu. Bardziej trochę płaski kąt główki jednak tutaj w tym przypadku. I z tego względu no rower taki będzie się też specyficznie zachowywał. Rama nie jest jakaś super wylajtowana, ona waży tam około tysiąc trzysta gramów. I zobaczmy na właśnie informacje dotyczące geometrii. Zwróćcie uwagę na kąt główki siedemdziesiąt i osiem dziesiątych stopnia. Dobrze przeczytałem? Tak. Przy siedemdziesięciu czterech stopniach kącie podsiodłowym, czyli mamy tą rurę dosyć pionową, a tu z kolei płaski kąt główki poprawiający sterowanie przy dużych prędkościach i, umożli- i poprawiający też właściwości roweru, jeśli chodzi o zjazdy. No taka jest koncepcja tutaj tego roweru. On jest troszeczkę zainspirowany tą nowoczesną geometrią M T B. Zobaczmy, proporcje wcale nie są, widzę tutaj jakieś takie super zrelaksowane, bo to nie, nie to jest do końca celem, jak widać, producenta. Weźmy sobie drugi rozmiar od lewej. pięćset sześćdziesiąt dziewięć dzielone na trzysta osiemdziesiąt siedem. jeden czterdzieści siedem. Troszeczkę bardziej zrelaksowana pozycja niż w Kanzo Allroad i w Kanzo Fast, ale jest to nowość, która pozwala na takim rowerze trochę bardziej się jeszcze powygłupiać, tak bym to powiedział, czyli dużo zwiększa jego możliwości w terenie, krótko mówiąc. Malowania Ridleya są do wyboru, także tutaj te kolorki, mi się to na przykład ten pomarańczowy kolor bardzo podoba, fajnie to wygląda. Natomiast to wszystko jest do wyboru. Tutaj możecie sobie przebierać, jeśli o to chodzi. Wydaje mi się, że te rowery w Polsce są jeszcze niewycenione i nie widać ich tutaj. Nie widzę ich tutaj. Kanzo Adventure na razie jest dostępny jeszcze w tej starszej ramie tutaj w Polsce, która została już prawdopodobnie wyprzedana. Natomiast tego nowego Adventure'a jeszcze w Polsce nie widać. Tu jest fajne takie poszerzenie tej rury. Wygląda to dosyć atrakcyjnie. Tu mamy akurat wersję na SRAMie Rivalu. Yy, propozycje od SRAMa do Gravela również są ciekawe. Dobrze, że tu jest jakiś wybór. Tu trzech producentów idzie łeb w łeb. Wiadomo, że Shimano swoją wielkością przeważa na każdym rynku generalnie osprzętu. Może tam w M T B jest bardziej wyrównana sytuacja, ale w przypadku graveli no mamy naprawdę konkurencyjne produkty i od Shimano, od SRAMa i od Campagnolo. Wszyscy ci trzej producenci, nie ma tak, że jeden z nich jest zdecydowanie gdzieś tam poza grą.
Na szczęście. Także wygląda to bardzo fajnie. Jeszcze co do samej bazy kół chciałbym tutaj się przyjrzeć głębiej. No jak widzicie, ta baza kół już tutaj przy takim płaskim, płaskim kącie główki będzie dłuższa, nawet do tysiąca czterdziestu milimetrów. To zapowiada super stabilną jazdę w trudniejszym terenie. I jak zakładam, pojemność na opony również będzie większa. No to będzie taki rower do rozrywki i, i, i oczywiście przy tej karbonowej ramie będziemy mieli tutaj konkurencyjną wagę, ale nie jest to rama super wycieniowana akurat. Ta wa-, ta rama waży ponad tysiąc trzysta gramów. Ridley przynajmniej nie udaje, że jest inaczej. Niektórym producentom się zdarza podawać jakieś tam wagi, a później przy realnych pomiarach okazuje się, że nie jest to taka, yy, nie jest tak, jak miało być, krótko mówiąc. Yy, no jest tutaj sporo bajerów, oczywiście są możliwości mocowania yy, błotników yy, i rower prezentuje się bardzo ciekawie. Mega mnie ciekawi, jak ten rower jeździ przy takiej yy, geometrii yy, i yy, no, może mi kiedyś będzie dane, dane to sprawdzić, kto wie, co przyszłość przyniesie. Bardzo chciałbym jeszcze zajrzeć na koniec do najtańszej propozycji od Ridleya, do Kanzo A. Jest to rower przede wszystkim wizualnie śliczny, a to się liczy, nie oszukujmy się. Ceny są przystępne, bo mamy tutaj rowery już od siedmiu tysięcy ośmiuset złotych na G R X-ie czterysta. Oczywiście zaraz powiecie, że Romet jeszcze kosztuje tam istotnie taniej, ale no, Ridley nie jest Rometem czy tam Crossem. To jest jednak Ridley, marka, która w tym offroadowym kolarstwie jest rozpoznawalna na świecie. Zbudowała sobie prestiż, zbudowała sobie swoimi udanymi propozycjami pewną pozycję, no i ma prawo tutaj troszeczkę za te rowery zawołać. To jest oczywiście cena cennikowa. Konkretne oferty trzeba szukać u sprzedawców. Jeśli chodzi o geometrię, weźmy sobie tą X S-kę już moją, niech będzie. Widzę, że to jest dokładnie to samo, co w Kanzo Speedzie. Bardzo podobne przynajmniej. jeden czterdzieści cztery w zaokrągleniu dokładnie. Baza kół tysiąc dziewiętnaście, czyli taka umiarkowana. Kąt główki również jest siedemdziesiąt i pół stopnia, czyli coś takiego jak w Adventureze. Ale poprzez manewry z reachem ta baza kół nie rośnie aż tak bardzo, przynajmniej w tym rozmiarze w S C, jak w poprzednio omawianym rowerze. Zobaczmy, ta najtańsza wersja, na ile jest spójna, jeśli chodzi o tego G R X-a czterysta. No mamy przerzutkę tył-przód, klamko manetki G R X-a, czy hamulce to również jest... Yy, bardzo bym chciał właśnie zobaczyć, czy hamulce się znajdują tutaj również z tej grupy, ale tego tutaj nie widzę. Przerzutki, sztyca, siodło, opony. Akurat nie jest to tutaj wymienione.
No szkoda, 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 że tego nie wymieniono. Na tych zdjęciach to raczej tego nie rozpoznamy, one nie są jakieś tutaj super dokładne. I przy takich poziomach cenowych mamy możliwość jazdy produktem belgijskiego Ridleya w wersji aluminiowej. Propozycja Ridleya, jeśli chodzi o jego rowery gravelowe, jest szeroka. To jest podejście bardziej znane z rowerów takich jak Canyon. Tu bym do tego to porównał. Czyli nie budujemy jednej, jednej uniwersalnej maszyny, tak jak w Giancie, jak w przypadku Revolta, tylko budujemy trzy albo i cztery różne rodzaje rowerów tak naprawdę i próbujemy szukać do lepszego, może dokładniejszego dopasowania do danego typu kolarza, właśnie poprzez utrudnienie sobie trochę sprawy jako producent i produkcję większej ilości modeli rowerów. No cóż, jest to, jest to jakieś, jakaś wersja. Dla klientów prawdopodobnie to wszystko zależy od tego, jak ci ten rower siądzie finalnie. No cóż, to, to, to nie ma tutaj stuprocentowej gwarancji, że będzie lepiej czy gorzej. To trzeba po prostu przetestować i na pewno Ridley na rynku rowerów gravelowych jest znaczącą marką, liczącą się i braną poważnie pod uwagę przez wielu, wielu kolarzy na świecie. W Polsce ma swojego reprezentanta, jest to Cycling Planet, gdański dealer, dealer na Polskę, który też stworzył sieć sprzedażową tego, tych rowerów w Polsce i dzięki temu mamy możliwość nabycia produktów tej właśnie marki. Okej, no cóż, jest, jest tego trochę, jest tak jak mówię, są podobne podejścia też na rynku widziane. Jeśli chodzi o ofertę tą gravelową, no to macie ją omówioną, jeśli chodzi o każdy z tych modeli, który w tej chwili występuje na rynku. Tańsze rowery również są dostępne, te właśnie, które tutaj widzicie, to są te najtańsze z rowerów. Potwierdzenie dostępności i cen to wiadomo, że u dealerów. Ja tutaj no, zawsze polecam bezpośredni kontakt, jeżeli któryś z tych rowerów Was zainteresował. Są to rozmai- rozmaite, że tak powiem, konstrukcje, nie mają jakiejś ekstremalnej geometrii, żaden z tych rowerów. I może to i dobrze, bo jak ja widzę czasami w gravelach proporcje stack do reach jeden trzydzieści cztery przy klasycznym układzie budowy ramy, mostka i tak dalej, to się zastanawiam, czy, czy, to, czy tak mają wyglądać gravele, czy to nie jest lekkie przegięcie w stronę ekstremalnych szos. Ridley doskonale wie, jak takie rowery mają być zbudowane i jak mają jeździć, bo w rowerach tych z baran, kierownicą baranek do jazdy w terenie specjalizuje się praktycznie od swojego powstania i stąd yy, ciekawy wybór, fajna marka, godna polecenia. Ok, dzięki, że wysłuchaliście vloga do końca. Zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału. Zależy mi na tych dziesięciu tysiącach subskrybentów, czy to będzie w tym roku, czy w przyszłym, to się okaże. Może w przyszłym, gdzieś tam styczeń, luty, ale powolutku i konsekwentnie zmierzam do celu. Ok, w sobotę mamy też wyścig, w niedzielę, sorry, runda spadających liści w Sobótce, kończąca cykl Via Dolny Śląsk. Mamy zwycięstwa w generalkach w tym cyklu. Są kolarze, którzy wygrają swoje generalki, mam wrażenie. I w, w niedzielę wszystko się finalnie potwierdzi. Trzeba zakończyć te, ten, ten sezon. W sumie udany, bardzo fajny, będziemy go na pewno dobrze wspominać, a za tydzień w, z soboty na niedzielę trochę się w road racingu pobawimy, bo będzie impreza integracyjna road racingu doroczna, której się już, powiem szczerze, nie mogę doczekać, bo spotkam się z wszystkimi moimi kolegami, nagadam się do, na maksa i o to, i o to też w tym wszystkim chodzi, że kolarstwo to jest też sport bardzo towarzyski, tu się poznaje ludzi, tu się zawiązuje wieloletnie przyjaźnie, koleżeństwa. Wszystkie tego rodzaju historie też są w kolarstwie grane. Do następnego razu, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, Bartek z road racing kropka p l.